Hej! Aloha, aloha, bracia i siostry. Witam was bardzo, bardzo serdecznie, bardzo, bardzo kochająco. <laughs> Dzisiaj nagrywam filmik, ponieważ tak często właśnie w moich filmikach przekazuję o tym, że kreacja ma wielką moc. I właśnie ja w moim życiu obecnie trochę wszedłem w taki zastój, że nie wiem, czego od życia chcę. Znaczy poniekąd wiem, ale poniekąd nie wiem. <laughs> I właśnie, no tak. Ja zawsze w życiu chciałem być szczęśliwy. Od dziecka. I teraz mogę z pełną szczerością, świadomością, prawdziwością po prostu powiedzieć, że jestem mega, ale to mega szczęśliwy w życiu. I właśnie to jest bardzo piękne, że właśnie coś, co zawsze chciałem od życia, to to mam. Wow, nawet nie wiedziałem, że poruszę ten temat, to właśnie przed sekundą mi to tak właśnie przyszło, że ja zawsze chciałem być w życiu szczęśliwy i jestem. I jestem. I to jest cudowne. Jednakże troszkę tak pojawił mi się w życiu właśnie zastój, że co dalej? Właśnie oprócz tego, że jestem szczęśliwy. Tak właśnie jak ostatnio nagrałem we filmiku, że zaczynają się u mnie zmiany, że za niedługo muszę się wyprowadzić z chatki. To mimo wszystko, jeżeli chodzi o jakąś tam kreację, to niewiele od tego czasu zrobiłem i właśnie wpadłem w ten zastój, a tak wiele mówię o tej kreacji. I właśnie myślę, że łatwo popaść w taki zastój i w takie coś, że nie wiemy, czego od życia chcemy. Jak wiele ludzi też żyje, gdzie ich życie to w większości praca i wydawanie pieniędzy na bardzo często rzeczy, których nie potrzebują, ale bo tak ich nauczył system.
I ja właśnie też podjąłem decyzję o zmianach, ale nie zacząłem właśnie jeszcze tego kreować. I tak mnie naszło, żeby teraz właśnie po prostu w końcu wiedzieć, czego chcę, bo co z tego, że podjąłem decyzję na temat mojej zmiany, ale jeżeli ja tak naprawdę nie wiem, czego chcę, bo powiedziałem sobie, że chcę po prostu się wynieść z chatki i przenieść się do samochodu na kilka miesięcy, ale znowu mi przyszły takie myśli, czy na pewno tego chcę, czy takie właśnie mieszkanie w samochodzie w obecnej sytuacji, to czy na pewno ja tego chcę? Więc jest tyle narzędzi kreacji, że w końcu czas warto działać i korzystać z nich praktycznie, nie tylko teoretycznie. Więc tutaj mogę posłużyć się wizualizacją. Ojoj, ostrość długo się robi, <laughs> bo jest dosyć ciemno. A tutaj kamerka to jakoś tam rozjaśnia jeszcze filtrem, więc dłużej ostrość łapie. Ale tak, chciałbym moim obecnie głównym celem, marzeniem w życiu jest posiadanie domku w lesie. I właśnie chciałbym sobie teraz właśnie zwizualizować, że tutaj właśnie stoi ten mój domek w lesie. Jest piękny, przede wszystkim samowystarczalny i odcięty od systemu. Jest ogródek, ekologiczne warzywa, owoce, permakultura, permakulturalne, <laughs> nie wiem, czy jest takie słowo. Wspaniały ogródek. Ogródek, no może byłby gdzieś tam, ale co do samego domku, to też przede wszystkim ważne, aby domek był jak najdalej od ludzi i przede wszystkim, aby jak najdziksza przyroda tam była, aby było to czyste powietrze, gdyż ja często w życiu właśnie no, mam problemy z tym powietrzem, kurczę, no, ludzie palą w tych piecach i tak dalej i nie mają tej świadomości, że powietrze jest tak ważne i zatruwają klimat, więc po prostu tutaj najlepiej, znaczy nie najlepiej, to mój domek, tak, domek w lesie, totalnie w dzikości, jak najdalej od ludzi, zieleń, wysokie drzewa, dużo roślinności wszędzie.
Totalna dzicz, może gdzieś rzeczka, żeby sobie przepływała. Tak, właśnie rzeczka. Myślę, że domek przy rzeczce w lesie to jest coś cudownego. Tak, żywa woda. Tak, tego właśnie chcę. Sam domek, oczywiście idąc z duchem natury, panele słoneczne, bo wiadomo, że będąc w domku w lesie, no to tak, to panele słoneczne właśnie, aby mieć prąd w samym lesie, woda ze studni. Nawet mogę sobie wyobrazić, kurczę, że nie wiem, kopię tą studnię własnoręcznie, własnonożnie. Wow, to by było coś. Oczywiście jakoś tam wspierając się techniką, nawet jeżeli miała to by być technika taka, że przyjeżdża jakaś maszyna i ja wsiadam w tą maszynę i kopię tą studnię, bo <laughs> wiadomo, że tam 15 czy 20 metrów, czy nie wiem jaka tam jest głębokość studni, to trzeba to wykopać. <laughs> Więc tak, i o tym też wszystko mówię, bo w kreacji podobno jest bardzo ważne właśnie wszystkie te nasze szczegóły, wszystkie najmniejsze szczegóły i właśnie poczucie to, poczucie, że właśnie, że w tej ręce mam drążek tej jakiejś tam koparki czy wiertarki i tam już kopię tą studnię, już właśnie sobie wyobrażam, że tutaj już się dzieje ta studnia i będzie własna żywa woda ze studni głębinowej. Wow. Tak, własna żywa woda jeszcze w lesie, gdzie tutaj nic nie będzie pryskane i tak dalej. Tak, nie będzie jakichś tam rolników w oddali, sam las, sama dzicz. No oczywiście tutaj prawdopodobnie do mojego domku sobie jakąś tam drogę zrobię, bo jakieś autko by się przydało na pewno też, żeby się ewentualnie poruszać. Może już niedługo będą samochody te latające. To może w sumie nie będzie trzeba drogi, to właśnie po co kopać drogę, <laughs> jak już będą samochody latające, antygrawitacyjne, czy jakiekolwiek, jaka tam technologia będzie u nas, to tak, żeby się poruszać. No i cóż, mając właśnie prąd, wodę, to internet, mogę sobie wyobrazić właśnie, że tutaj stawiam wysoką, wysoką antenę mobilną do internetu, aby po prostu łapała zasięg z dalekich kilometrów. No najlepiej też właśnie, żeby tu nie było żadnych nadajników, tylko właśnie ja sobie zbuduję wielką, wielką antenę, która będzie łapała daleko, daleko zasięg <laughs> internetu. No wiadomo, żyjemy w czasach, gdzie internet jest fajny po prostu już. Nie mówiąc, jak bogatym źródłem wiedzy jest. <laughs> I cóż, tutaj właśnie sobie wyobrażam ten domek.
Myślę, że na ten moment to właśnie domek drewniany. Jest rzeczka, jest wszystko cudowne. Może jakiś piętrowy. Kurczę, nie wiem, czy w stylu tradycyjnym, czy może jakaś kopuła, czy cokolwiek innego, ale załóżmy, że zwizualizuję sobie taki domek właśnie, kurczę, czy na pewno tradycyjny, a może właśnie jakiś domek, kurczę, nie wiem, na kurzej stopce ostatnio takie określenie <laughs> usłyszałem, <laughs> więc cóż właśnie, ale tu znów jest taka niepewność, ale możliwe, że poza filmikiem sobie bardziej to doprecyzuję. Ale tak, tu już czuję, że stoi mój własny domek. Cisza, spokój, natura, harmonia, śpiew ptaków i jest po prostu cudownie, cudownie. Tak, domek piętrowy, nawet z jakimś tarasem, balkonem może, balkonem, tak, tak, tak. Tak. I ogródek, własne warzywa. Wow. W domku instrumenty, bo otwieram się bardzo na muzykę. <sighs> Tak, czuję już ten mój dom, jak wchodzę do niego, otwieram drzwi. Domek w jakimś stylu starodawnym, szamańskim też. Właśnie z jakichś używanych rzeczy, z rzeczy, które mają duszę. I tak. To kreuję do wszechświata. I czasem się mówi, że żeby właśnie prosić wszechświat o to, co chcemy, ale też spotkałem się ostatnio z określeniem, aby rozkazywać wszechświatowi. Właśnie nie jestem pewien, kurczę, czy właśnie rozkazywanie do wszechświata nie jest lepsze, ale znowu przed słowem rozkaz mam jakieś takie negatywne odczucia, ale może właśnie powinno tak się kreować, że rozkazujemy wszechświatowi, co ma nam wykreować. Więc rozkazuję oczywiście z pozytywną energią i szacunkiem do wszechświata, żeby właśnie pojawił się tutaj mój wymarzony domek. O, już jest. <laughs> O nie, niestety, jeszcze nie tak szybko. <laughs> Może sekunda to za mało. <laughs> Może sekunda to za mało na to, ale tak, tutaj już Stoi mój domek, czuję go, ten zapach. No, domek drewniany. Myślę, że tak, chociaż bardzo mi się podobają tak zwane earthshipy. Earthshipy. <laughs> Takie tam domki samowystarczalne też. Budowane tam gdzieś w USA. Ale chyba tak, na ten moment raczej chcę domek tradycyjny, w takim tradycyjnym stylu, choć nie obrażę się, jak będzie inny, ale w sumie najważniejsze jest to, aby właśnie były te warunki spełnione, czyli cisza, spokój, las, natura i tam woda, prąd, internet. Tak, tak, tak. Samochód latający. <laughs> Tak, i to jest już mój dom. Idąc dalej, właśnie w tym domu czeka na mnie kobieta życia, którą bardzo, bardzo kocham i z którą mamy przepiękną relację. Wspieramy się, rozwijamy się, wzrastamy, przepracowywujemy wszystko, latamy po kosmosie, po ziemi, <laughs> medytujemy, ćwiczymy jogę, śmiejemy się. I tak, i ta kobieta też jest ze mną i tak, to jest kolejna właśnie moja kreacja, że właśnie ten domek i tak, z kobietą w tym lesie. Tak, czuję bardzo, że to też jest właśnie moje pragnienie, moje życzenie, żeby poznać właśnie bratnią duszę i się rozwijać wzajemnie i być, żyć i być, żyć i być, żyć. <laughs> Tak. Pyszne jedzonko, roślinne, robione z miłością właśnie. Mogę sobie wyobrażać, kurczę, jak jemy z ukochaną osobą, jak gotujemy razem, później jak razem zmywamy. <laughs> I tak, ale właśnie celebrujemy ten posiłek. Jesteśmy wdzięczni wszechświatu, wdzięczni sobie i tak, to jest piękne i cudowne. <sighs> Niechaj to się kreuje. Wysłałem rozkaz do wszechświata. I tak, to jest to, co obecnie chcę i czego pragnę.
I jeszcze przede wszystkim to takie w sumie mój rozkaz, moje pragnienie do wszechświata, które mogę szybko bardzo zrealizować, aby w końcu pozbyć się tych okularów <laughs> i pokazywać moje piękne oczy i patrzeć na świat po prostu nie przez szybę. Tak. Tak w zasadzie to przed wyleczeniem mojego wzroku to mnie tylko trzyma rozpoczęcie decyzji odnośnie głodówki, bo wiem, jaką głodówka ma moc, wiem, jak bardzo można przepracowywać nasze choroby, jeżeli mamy do tego przestrzeń w formie głodówki. Tutaj się oczywiście kłania totalna biologia. Są jeszcze różne ćwiczenia na oczy, więc wiem po prostu, że mogę sobie wzrok wyleczyć bardzo szybko, nawet mając taką wadę, jaką ja mam, bo ja mam w obu oczach -9 i jeszcze -2,5 astygmatyzmu, ale wiem, że sobie to też odwlekałem tą sprawę z głodówką. Ale tak, czuję, że głodówka jest mi bardzo potrzebna właśnie na wyleczenie wzroku i oczyszczenie organizmu też, aby czuć większą jasność umysłu, bo dalej się odżywiam słodyczami. Oczywiście kocham, kocham słodycze i można powiedzieć, że bardzo, bardzo skupiam się na transformacji tego, że mimo iż codziennie zajadam tonę cukru, <laughs> to ogólnie mam dobre zdrowie. <laughs> Może nie jestem jakimś mega tutaj okazem zdrowia, ale tak, ale czuję się świetnie. Tylko właśnie, to tak w sumie tak wtrąciłem poza kulisami, można powiedzieć, <laughs> odnośnie tego, że my możemy transformować to, co jemy. Oczywiście to nie znaczy, że to zawsze, zawsze jest dobre i że zawsze trzeba wszystko transformować, ale tak. Odżywianie jest ważnym tematem, ale też nie jest aż tak mega, mega ważnym, kurczę, gdzie wszyscy to poruszają, bo nawet jak czasem zjemy coś gorszego, to i tak my mamy w sobie transformację i siłę miłości i tak. Ale tak właśnie potrzebuję właśnie rozpocząć tą głodówkę i nie przekładać jej ciągle na jutro, na kolejny dzień. Bo właśnie mając zdrowe oczy, to tak. Całkowicie też zmieni się właśnie jakość mojego patrzenia na lasy, na dostrzeganie tej natury, bo te okulary moje też są stare, więc już przez nie dosyć słabo widzę. Więc tak, patrzenie na świat, mając cudowny wzrok, wyleczenie wzroku to jest też moja kreacja i mój rozkaz do wszechświata, aby w końcu widzieć moimi oczami Moimi pięknymi oczami, moim zwierciadłem duszy. <laughs> Więc tak. Kreuję sobie, że patrzę tutaj, wszystko teraz widzę przed moimi oczami, dostrzegam najdrobniejsze elementy. I to jest po prostu coś pięknego i cudownego. I do tego właśnie potrzebuję tej głodówki, podjęcia tej decyzji, aby w końcu zacząć procesy uzdrawiania mojego ciała. <laughs> I taka jest moja kreacja. A co dalej? Jak z tym samochodem, kurczę? Nie wiem właśnie. Kreuję sobie domek. Tylko że oczywiście zaraz się włącza umysł, że ten domek tak szybko nie będzie i że wcześniej przed tym domkiem trzeba inne, kurcze, właśnie spełnić jakieś kryteria czy działania. Ale umysł tak naprawdę może nas tylko wzbraniać przed tym. A dlaczego, kurczę, nie wiem, miałbym jutro, nie wiem, nie wygrać w totolotka, albo nie wiem, by się do mnie zgłosił jakiś, kurczę, sponsor, inwestor, że zainwestuje w kanał Sokrates <laughs> i sobie kupię domek właśnie w lesie, albo raczej zbuduję. Właśnie, kurczę, żeby też tak przekonać nasz umysł albo odrzucić jego właśnie te negatywne myśli, że tego się nie da. Dlaczego ma się nie dać? Wszystko się da. Może też ten etap takiego spania w samochodzie to jest też na ten moment mi potrzebne, ale nie wiem właśnie, czy chcę teraz skreować ten etap przejściowy, czy właśnie tylko skupiać się na tym domku. Aż czuję ciarki w ciele. I ciekawe właśnie, jaki to jest teraz znak, bo nie wiem, czy już jak teraz poczułem ciarki w ciele, to jednak czy mam sobie kreować ten domek, czy jednak jakiś samochód, żeby przez te kilka miesięcy pomieszkać w tym, w naturze. Tak, bo na ten moment pomysł z samochodem wydał mi się najprostszy. No wiadomo, kupno samochodu i można sobie mieszkać i żyć praktycznie, że za darmo. <laughs> Nawet można gdzieś tam na BlaBlaCarze pojeździć czy coś, jakbym chciał się przemieszczać z lasu do lasu, ale głównie to chciałem sypiać w lasach i w namiocie i właśnie by tak połączyć się z naturą. Więc samochód mi się wydawał lepszy niż wynajem jakiegoś domku czy pokoju, nie wiem, w mieście. To na pewno też nie dla mnie, nie, to całkowicie nie dla mnie, więc tak, czy chcę ten samochód, kurczę?
Czy od razu czekam na telefon od sponsora? <laughs> Nie wiem, kto tam, kurczę, ze sponsorów. Może Rob Gryn, kiedyś mieliśmy kontakt. Może właściciel CD Projektu, tam słyszałem, że on wspierał jakieś ośrodki medytacyjne, chyba Vipassanę czy coś, <laughs> więc tak, czekam na telefon od sponsorów i kreujemy ten mój domek, który tam się już znajduje. <laughs> I tak. I tak, właśnie tak, taka moja kreacja, bo z chatki i tak muszę się wynieść i tak. Wow, 22 minuty mojej kreacji, wow, kurczę. Jest niesamowicie i pięknie, czuję się niesamowicie i cudownie, choć pozostaje jeszcze właśnie taka luka, że jakby odnośnie tego okresu przejściowego między moim domkiem właśnie a wyprowadzeniem się z chatki, chociaż może po prostu wysyłam prośbę, prośbo rozkaz do wszechświata, żeby podsunął mi najlepsze rozwiązanie tego, gdzie mam się podziać. <laughs> Tak. Może gdzieś po prostu znowu znaleźć miejsce w zamian za jakąś pracę. Znowu szukając noclegu, może to też jest pomysł, żeby też bardziej do ludzi wyjść, bo wiadomo, że wychodząc do ludzi z lasu spotykamy się też z naszymi lustrami, <laughs> a ja takim samotnikiem wiadomo, że jestem. Tylko tutaj pewnie za dużo jest może znowu znaków zapytania, a nie rozkazo próśb, <laughs> czy próśb rozkazu do wszechświata. <laughs> Ale tak, wiem, że mój cel, moje kochane, wspaniałe marzenie to jest ten domek w samym lesie i tak, zamówiłem u wszechświata, niech teraz się to materializuje. Właśnie tak jeszcze, aby to poczuć, bo mimo wszystko nagrywając kamerkę też, po część mojego umysłu jest skupiona na tym, że to się nagrywa. Ale tak, żeby to po prostu poczuć. Tak, mój własny, własny domek. Zamawiam i dziękuję wam za obejrzenie tego filmika. Niechaj niesie, niechaj inspiruje ten filmik, czy daje wam to, co ma dać.
Bo wszystko jest cudowne i idealne. Dziękuję. Kocham. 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 Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Proszę, rozkazuję, proszę, rozkazuję. Aloha.